To efekt wielotygodniowych przygotowań grupy młodych i zdolnych artystów, których będzie jeszcze dziś okazja przedstawić z imienia i nazwiska. Pragnę zaznaczyć, że cały dzisiejszy koncert jest nie tylko całkowicie naszą produkcją, naszą, czyli Domu Kultury w Przecławiu, ale także wszystkie utwory, które dzisiaj Państwo usłyszycie, wykonywane są całkowicie na żywo. A jedynym elementem granym z taśmy są tylko zapowiedzi prowadzącego.
Zeskoczy janko po nocy Zacznij opata, gdy w progu się lata, toż to winien wejść, a może nie.
Witam Państwa na koncercie, który nosi tytuł Podkarpackie sięga po największych z podtytułem Lubię wracać, czyli piosenki Zbigniewa Wodeckiego. Od razu uchylę rąbka tajemnicy. Naszym zamiarem, naszym, czyli Domu Kultury w Przecławiu, tej fantastycznej ekipy, którą Państwo dzisiaj jeszcze usłyszycie i zobaczycie, jest zamierzenie, aby co roku sięgać po jedną z największych gwiazd polskiej estrady i jej właśnie poświęcać koncert. Tak jak zrobiliśmy to w tym roku. Bohaterem tegorocznej edycji koncertu Podkarpackie sięga po największych, jak Państwo wiecie, jest Zbigniew Wodecki.
Zapach łąk, plaży, wiatr, nocy mrok, światło dnia, wszystko to my, ty i ja. Wiem to czuję, życie mnie nie mija, obok ciebie ważna każda chwila.
Za to przybliżymy dzisiaj, przypomnimy jego największe przeboje w naszych aranżacjach, a w wykonaniu instruktorów Domu Kultury w Przecławiu, uczestników zajęć oraz przyjaciół naszej instytucji. Proszę Państwa, jeszcze ostatnie zdanie na koniec. Gdybyście Państwo podczas dzisiejszego koncertu w którym jegokolwiek momencie spontanicznie zechcieli przyłączyć się do partii wokalnych, bardzo proszę, nie krępujcie się.
More than I can chew. Sprawił to, że żyć się chce, gdy dla was gram, los śmieje się. Nie jestem sam, gdy śpiewam.
Mam szczęście jest we mnie.
Państwo, mam nadzieję, okazję zobaczyć fotografię. Ta wystawa powstała podczas wielu prób do dzisiejszego przedsięwzięcia, do dzisiejszego wydarzenia. Autorami tych zdjęć są Agata Chciuk, to jest jedna z naszych wokalistek, oraz Marta Badowska, fotoreporter portalu Hej Mielec, któryż to jest media patronem naszego dzisiejszego wydarzenia.
Wracać w strony, które znasz, o wspomnienia zostawione tam, by się przejrzeć w nich, odnaleźć w nich choćby nikły cień pierwszych serca drżeń, kilka nut i kilka wierszy z czasów, gdy kochałeś pierwszy raz. Nawet jeśli się nam wróżą, za życie toast z wiecznych winem z róży. Mówią, że wiatr, że wicher dnie i że z tym wiatrem bieda z nędzą do nas mknie.
Szanowni Państwo, wierzę, mam nadzieję, że podobało się Wam tak samo jak mnie.